Na początek chciałbym, żebyśmy sobie powiedzieli o strukturze gliceryny. Jak ją możemy zapisać? Możemy zapisać oczywiście za pomocą wzoru sumarycznego, tak jak tutaj to zostało zrobione. Możemy sobie zapisać glicerynę za pomocą wzoru grupowego, ale równie dobrze możemy sobie zapisać e, także za pomocą wzoru strukturalnego i półstrukturalnego. I te dwie formy sobie zapiszemy teraz, żeby, żebyście zobaczyli, jak to się robi. Po pierwsze, e, musimy sobie napisać trzy atomy węgla, bo tutaj widzimy na przykład we wzorze sumarycznym mamy trzy atomy węgla połączone ze sobą wiązaniami. Przy każdym atomie węgla jest grupa hydroksylowa, więc musimy sobie ją tutaj wszędzie zapisać, prawda? I teraz y, musimy uzupełnić y, ten zapis atomami wodoru, tak żeby każdy węgiel miał czterech sąsiadów. Pamiętajcie o tym, węgiel musi być zawsze czterowartościowy, więc to wszystko musimy sobie dopilnować. Czyli tutaj sobie napiszemy wodór, tutaj też atom wodoru, tutaj atom wodoru i tutaj też dwa atomy wodoru. Oj, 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 na samym dole. Już praktycznie. No, także mamy tutaj zapis, czyli ma, to jest wzór strukturalny. To, co sobie tutaj zapisaliśmy, to jest nasz wzór strukturalny. Napiszę tutaj wyżej, żeby było dobrze widać. I teraz przejdziemy sobie do zapisu półstrukturalnego. Czyli w tym miejscu może sobie zapiszemy, czyli to będzie. I teraz, jeżeli chcemy sobie zapisać wzór półstrukturalny na bazie wzoru strukturalnego, po prostu musimy sobie policzyć atomy wodoru, które są i musimy je zgrupować do atomu węgla. Więc piszemy sobie tutaj C H dwa O H, niżej, yy, ojej, przy, tutaj przy, przy węglu, przy węglu to będzie tak C H O H i na samym dole będziemy mieć znowu C H dwa O H. O, więc tak będzie wyglądał wzór półstrukturalny. Tu sobie też taką dużą strzałeczkę zrobimy i napiszemy sobie wzór półstrukturalny. Cechą charakterystyczną glicerolu, czy naszej gliceryny, jest to, że ma trzy grupy hydroksylowe. Jest to pewna różnica wobec tych związków, którymi się zajmowaliśmy do tej pory. Do tej pory zajmowaliśmy się związkami, które ma tylko jedną grupę hydroksylową, a tutaj mamy iż ich aż trzy. To warto zapamiętać i na to zwróćcie uwagę.